Baczność, Achtung! I każdy już gotów. Przysłuchuje się też Europa. Czas kampanii? A skąd? Czas bełkotu, pierdzielenia w tę i na opak. W Pierdziszewie tak. I Warszawa też zdobywa durnoty tej szczyty. Każdy swoje fakty przedstawia. Ćwiartkę faktów. Trzy czwarte to mity. Paranoja na cyrku scenie. Jak nie Niemce nas czubią, to Ruskie. Tam zapora ogniowa z głodzeniem, a tu Szczerba z Jońskim i z Tuskiem. Bój o Polskę z największych tę wielką. Zewsząd prawda, nikt nigdy nie kłamie. Bełkot, bełkot i jeszcze raz bełkot. Wariatkowo. I drzwi wciąż bez klamek.